Gdy śliczna pana syna kołysała, śmiech i wesele, tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko, li, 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 laj, śliczne paniąteczko, Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Trwamy w tej oktawie Bożego Narodzenia, radując się z narodzin Mesjasza, tego Bożego Dziecięcia. A dzisiaj w sposób szczególny wspominamy w tym święcie świętych młodzianków, męczenników, którzy oddali życie za Jezusa Chrystusa. Najmniejsze, można powiedzieć, ci męczennicy, którzy mieli po te dwa lata niespełna, zostali skazani przez Heroda na śmierć za Jezusa. Tym bardziej dzisiaj ogarniamy swoimi modlitwami te nasze intencje i polecamy te sprawy nasze wspólnotowe, rodzinne temu Bożemu Dziecięciu. A intencje dzisiejszej mszy świętej są następujące. Ksiądz Tomasz odprawia mszę świętą za zmarłą Jadwigę Bojko, intencja od rodziny Skiba. Ksiądz Tadeusz poleca zmarłego Czesława Piotrowicza, intencja od wnuczki z mężem i synem. Ja polecam zmarłego Józefa Zbozień, intencja od koleżanek z pracy pani Rozalii. Przeprośmy na początku za grzechy nasze i za zaniedbania, byśmy mogli z czystym sercem złożyć Bogu tę najświętszą ofiarę. Panie Jezu, który zostałeś posłany, aby uzdrowić skruszonych w sercu, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który jesteś światłością oświecającą każdego człowieka, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie Jezu, który przyszedłeś wzywać grzeszników, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Chwała na wysokości Bogu.
A na ziemi
I pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca.
Amen.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, w dniu dzisiejszym święci młodziankowie męczennicy obwieścili Twoją chwałę nie słowami, lecz śmiercią. Spraw, abyśmy całym życiem wyznawali wiarę w Ciebie, którą głosimy ustami przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Umiłowani, nowina, którą usłyszeliśmy od Jezusa Chrystusa i którą wam głosimy, jest taka. Bóg jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. Jeżeli mówimy, że mamy z Nim współuczestnictwo, a chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie postępujemy zgodnie z prawdą. Jeżeli zaś chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w światłości, wtedy mamy jedni z drugimi współuczestnictwo, a krew Jezusa, Syna Jego, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy i nie ma w nas prawdy. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści je nam i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, czynimy Go kłamcą i nie ma w nas Jego nauki. Dzieci moje, piszę wam to dlatego, żebyście nie grzeszyli. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika wobec Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Naszą pomocą jest nasz Pan i Stwórca.
Naszą pomocą jest nasz Pan i Stwórca. Gdyby Pan nie był po naszej stronie, gdy ludzie przeciw nam powstali, wtedy pochłonęliby nas żywcem, gdy gniew ich przeciw nam zapłonął. Naszą pomocą jest nasz Pan i Stwórca. Wówczas zatopiłaby nas woda, potok by popłynął nad nami. Wówczas potoczyłyby się nad nami wezbrane wody. Naszą pomocą jest nasz Pan i Stwórca. Dusza nasza jak ptak się wyrwała z sidła ptaszników. Sidło się podarło i zostaliśmy uwolnieni. Nasza pomoc w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię.
No.
Naszą pomocą jest nasz Pan i Stwórca. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Ciebie, Boże, chwalimy, Ciebie, Panie, wysławiamy. Ciebie wychwala męczenników zastęp świetlany. Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy mędrcy odjechali, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu, pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu, tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: z Egiptu wezwałem syna mego. Wtedy Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat dwóch, stosownie do czasu, o którym się dowiedział od mędrców. Wtedy spełniły się słowa proroka Jeremiasza. Krzyk usłyszano w Rama, płacz i jęk wielki. Rachel opłakuje swe dzieci i nie chce utulić się w żalu, bo ich już nie ma. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyzywając wstawiennictwa świętych młodzianków, którzy oddali życie za Chrystusa, przedstawmy Bogu pokorne prośby o wytrwałość dla prześladowanych chrześcijan, aby ich miłość do Chrystusa była świadectwem przemieniającym serca prześladowców. Ciebie prosimy.
O roztropność dla rządzących w naszej ojczyźnie, aby dzięki podejmowanym decyzjom przyczyniali się do utrwalenia wzajemnego szacunku w społeczeństwie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O umiejętność dokonywania mądrych wyborów dla dzieci i młodzieży, aby zdobytą wiedzę potrafili wykorzystać dla własnego pożytku i korzyści innych ludzi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O miłość rodziców do nowonarodzonych dzieci, aby poczucie bezpieczeństwa i bliskości przyczyniło się do prawidłowego rozwoju ich pociech. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O życie wieczne dla dzieci nienarodzonych i zmarłych członków z naszej wspólnoty, aby mogli się radować oglądaniem oblicza Bożego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za zmarłych polecamy w tej mszy świętej zmarłą Jadwigę, Czesława, Józefa. Niech Bóg w swoim miłosierdziu przyjmie ich do grona zbawionych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O dobre owoce współpracy z darami Ducha Świętego dla nas, obecnych na mszy świętej oraz dla naszych rodzin, abyśmy Bogu ofiarowali całe swoje życie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący Boże, Tobie oddajemy chwałę i uwielbiamy Ciebie za łaski, których nam udzielasz każdego dnia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Triumfy Króla Niebieskiego
Stąpiły z nieba wysokie
Kiego pobudziły pasterzów dobytku swego stróżów.
śpiewanie, śpiewanie, śpiewanie. Obudziły pasterzu
Dobytku swego stróżu śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan
Przyjmij ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego
Kościoła Świętego.
Boże, Ty obdarz zbawieniem także dzieci, które Ciebie nie znają. Przyjmij nasze dary i oczyść serca składających ofiarę przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy Je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, wieczny Boże, albowiem przez tajemnicę wcielonego Słowa zajaśniał oczom naszej duszy nowy blask Twojej światłości, abyśmy poznając Boga widzialnej postaci, zostali przezeń porwani do umiłowania rzeczy niewidzialnych. Dlatego niebo i ziemia z uwielbieniem śpiewają Tobie pieśń nową i my z wszystkimi zastępami aniołów wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej.
Pan
Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysoko.
Kości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stoimy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień, w którym Najświętsza Maryja Dziewica wydała na świat Zbawiciela. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Jadwidze, Czesławie, Józefie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętą Ritą, świętym Janem Pawłem, błogosławioną rodziną Ulmów, świętymi młodziankami, patronami dnia dzisiejszego i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi. Dlatego pełni wdzięczności ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego poprzedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała
na wieki.
Panie Jezu Chryste, przy Twoim narodzeniu aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prośmy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z Tobą. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się
nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo,
a będzie uzdrowiona dusza moja.
Wśród nocnej ciszy głos się
rozchodzi.
Czem prędzej się wybierajcie do Betlejem, pośpieszajcie przywitać Pana. Czem prędzej się Wybierajcie do Betlejem, pośpieszajcie przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć oddali, a witając zawołali
Z wielkiej radości, jako Bogu cześć oddali, a witając zawołali z wielkiej radości.
jako cześć oddali, a witając z wielkiej radości.
Módlmy się. Boże, Ty po narodzeniu Chrystusa obdarzyłeś łaską męczeństwa młodzianków z Betlejem, którzy nie mogli jeszcze wyznać Twojego Syna ustami. Udziel hojnie zbawienia wiernym, przyjmującym Najświętszy Sakrament w ich święto, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieski zastępu, szatana inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła.
Amen.
Święty Michale Archaniele, przyjmijmy Boże błogosławieństwa.
Módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Podnieś rączkę, Boże Dziecię,
Błogosław
Ojczyznę miłą. Do
Wspieraj siłę swą siłą.